Zaczynamy dwunastą warszawską manifę! W tym roku ta manifa jest pod hasłem Dość wyzysku, wymawiamy służbę. Chcemy powiedzieć o tym, że trzeba walczyć o godność, o godność do pracy i do płacy. Chcemy powiedzieć o tym, że trzeba walczyć o sprawiedliwość. Chcemy też powiedzieć, że jesteśmy coś winne innym kobietom, które walczyły zawsze o prawa kobiet, o prawa mniejszości, o prawa grup dyskryminowanych. Jesteśmy im winne odwagę, od, odwagę, by walczyć o dobry świat, o lepszy świat. Taką osobą, która walczyła o lepszy świat, była Izabela Jaruga Nowacka. Dlatego to jej dedykujemy tą dwunastą manifę.
Rynkiem pracy dzieje się coś naprawdę niedobrego i szczególnie dotyka to kobiety. Szczególnie dotyka to te, które zarabiają mało. Szczególnie dotyka to wszystkie kobiety, ponieważ to one obciążone są podwójnym etatem. Dziś wmawia się nam, że jesteśmy tylko sami odpowiedzialni za swoje sukcesy i błędy. I jeśli nam coś nie wyjdzie, to znaczy, że my pojedynczo jesteśmy zbyt słabe. A powiem wam tak, ta równość, to równouprawnienie nam się nie uda, jeśli nie będziemy walczyć razem. Dlatego musimy nawiązywać jak najszersze sojusze, żeby walczyć o prawa kobiet i żeby walczyć o godne życie.
Gdzie jest moja rewolucja? Czeka cię do jutra. Może się nie zawsze wcale, ścigać się dalej, dalej, dalej. Gdzie jest moja rewolucja?